Szczęść Boże, witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Moje nazwisko Piotr Heszen, jestem członkiem Komitetu Politycznego Korony. Ze mną Karolina Pikuła, inicjatorka akcji Stop Przemocy Rówieśniczej z ramienia pokrewnej nam organizacji POBUDKA i Leon Mazur, członek projektu, uczestnik naszej młodzieżówki. Statystyki mówią, że agresji rówieśniczej, głównie agresji szkolnej, poddawanych jest około pięćdziesiąt procent dzieci i młodzieży. Do tego przyczyniły się, do postępu tych liczb przyczyniły się rozmaite wydarzenia ostatnich lat, na czele z pseudopandemią, z zamykaniem dzieciach, dzieci w domach, z budzeniem lęku. Jeżeli chodzi o gniew, w ogóle uczucia, to są rzeczy dosyć proste. Gniew u człowieka jest po to, żeby zwalczać zło. Jeżeli nie zwalcza zła, to jest tylko jedna możliwość, będzie zwalczać dobro. I tutaj jest klucz, jak się wydaje, do tego, jak ugryźć ów smutny, galopujący temat. Nasza organizacja POBUDKA ma tutaj hierarchię właściwie ustawioną. Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, niektórzy jeszcze dodają szubienica, co we wspomnianym kontekście nie jest takie całkiem nie a propos. Rozwinie ten wątek Karolina Pikuła, którą zapraszam. A to może w takim razie nasz ekspert właśnie, który uczestniczy w tej grupie rówieśniczej.
Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie. Najpierw narastająca pandemia, marzec pamiętnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zamknięcie dzieci w szkołach. Programy typu, w, w domach, przepraszam, w domach. Yy, następnie, szanowni Państwo, programy typu Fame, M M A i tym pochodne. Później dziwimy się, że ta przemoc narasta wśród młodzieży. Od czasów pandemii przemoc tylko i wyłącznie narasta. Szanowni Państwo, przemoc rówieśnicza bierze się stąd, że jest bardzo mały brak reakcji wśród nauczycieli na taką właśnie przemoc. Nauczyciele nie chcą reagować, bo często wiąże się to z tonami papierów do wypełnienia, często wiąże się to z problemami, które mus-, musieliby rozwiązać, a oni za swoją pensję tego nie chcą robić. Szanowni Państwo, mieliśmy ostatnio w Zamościu najlepszy przykład, gdzie ta przemoc narosła do tej, do takiego stopnia, że został zamordowany niewinny chłopak.
A co zrobił sąd w jego sprawie? Sąd zleceniodawców tego zabójstwa wypuścił na wolność. Oczywiście pod dozorem, ale jednak na wolność. Szanowni Państwo, również ostatni przykład z ostatniego tygodnia, Belgrad, gdzie to czternastolatek wszedł do szkoły z bronią i zastrzelił swoich rówieśników w klasie, rówieśników, z którymi chodził do, y, razem. Miał to wszystko zaplanowane. Trzeba przeciwdziałać, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Dziękuję bardzo.
Karolina Pikuła.
Szanowni Państwo, temat niezwykle ważny dla każdego z nas, bez względu na to, czy jest się matką, babką, ojcem, siostrą. Bo drodzy Państwo, dzisiaj to jest Tomek, lat czternaście z Lublina, a jutro to może być Państwa dziecko, Państwa wnuk, twoja siostra, twój brat, kuzynka lub po prostu ty. Problem narastającej agresji wśród Wśród młodych ludzi, wśród dzieci, wśród młodzieży. Jest to temat właśnie naszej akcji, którą jako Pobudka dzisiaj e, ogłaszamy. Jako działacze z Rzeszowa inaugurujemy ją tutaj przy wsparciu naszego kolegi Piotra Heszena. E, akcja będzie naz- nazywa się e, Pobudka. E, Powiedz stop agresji rówieśniczej. Drodzy Państwo, my poprzez nasze działania, poprzez działania, które my chce, którymi chcemy przede wszystkim wpłynąć na świadomość, bo w tym tkwi sedno i sukces. Nasza bierność, nasza postawa, nasze przyzwolenie, nasze przymykanie oka jest y, pogłębianiem się spirali tej ogromnej tragedii. Ogromnej tragedii, która dotyczy młodych ludzi, przede wszystkim ofiary, kogoś nad kim jest, nad kim w stosunku do kogo stosowana jest agresja, czy to fizyczna poprzez bezpośrednie ataki, plucie, kopanie, szarpanie, niszczenie ciuchów, popychanie i tak dalej, czy agresja werbalna, słowna, wyzywanie, przeklinanie, obrażanie, wysyłanie jakichś gróźb, es em esów i w tym wszystkim dochodzi także forma agresji, o której bardzo mało się mówi, czyli agresja tak zwana relacyjna. Agresja, w której młody człowiek, chłopczyk, dziewczynka, dziecko, nastolatek jest wykluczany ze swojej grupy, jest wykluczany ze swojej grupy poprzez to, że się go gdzieś nie zaprasza, że on sam czuje się po prostu niemile widziany, więc to jego, ta jego frustracja narasta. Taki człowiek czuje się pozostawiony Sam sobie. Taki człowiek często zamyka się w sobie. Rodzice zapracowani, a wiemy, że tak to teraz wygląda, że i mama, i tata muszą w większości bardzo ciężko pracować. Zanika ten czas rodziny, która powinna być silna, silna wartościami, silna Bogiem, silna tradycją, silna tym, żeby był czas na to, co ja doświadczyłam w swoim dzieciństwie, za co dziękuję rodzicom. Wspólne posiłki, wspólne rozmowy, wspólny czas, w którym można właśnie dowiedzieć się, co u ciebie słychać. Tak wiele i tak niewiele, szanowni państwo. Dzisiaj tego brakuje. Brakuje, drodzy państwo, tego bezpośredniego kontaktu i tego, że nasze dzieci czują, że my mamy dla nich po prostu czas. Wszyscy gdzieś się śpieszymy, wszyscy gdzieś pędzimy. Swoim dzieciom serwujemy telefony od najmłodszych lat. Telefon oczywiście to nie jest diabelstwo i jakieś przekleństwo, ale nim też może być. A nasz rząd, wprowadzając lockdowny, lockdowny w formie zamykania dzieci, e, zamykania dzieci w domach, dzieci często pozostawione bez opieki, bo rodzice to musieli gdzieś wyjść, to musieli coś załatwić. To co dziecko miało kwarantannę, nie mogło z tego domu wyjść. To wszystko potęgowało tę frustrację, o której mówił tutaj kolega Leon Mazur, i to wszystko ma swoje odzwierciedlenie w tym, że młodzi ludzie nie wiedzą, jak sobie poradzić właśnie z tą agresją. Agresja rówieśnicza to hasło, bo agresja dotyka, drodzy państwo, zarówno rówieśników w klasie oraz innych, czy to w większości starszych, znęcających się nad młodszymi. I tutaj w Polsce także ostatnie przypadki to są, drodzy państwo, wiek trzynaście lat Radzyń Podla- Podlaski, piętnastolatek Bełchatów, szesnastolatek Pruszków. Drodzy państwo, ile te dzieci, ile ci chłopcy mają lat? My, y, przyzwalając na to wszystko, zamykając przed sobą drzwi w windzie, żeby sąsiad nie wszedł, pokazujemy młodym ludziom taką postawę zamknięcia, postawę jakiejś aspołeczności, postawę tego, że poprzewracało się nam wszystkich w głowach od tych telefonów, od tej zazdrości dziwnej, zawiści, od tej niechęci spojrzenia na drugiego człowieka, a to jest niezwykle ważne. To wszystko, aby właśnie wrócić do jakiegoś porządku i pomóc tym młodym ludziom. Pomóc młodym ludziom poprzez to, żeby oni wiedzieli, że mogą liczyć na dorosłych, mogą liczyć na nauczyciela, mogą liczyć na wychowawcę, mogą liczyć na pedagoga, mogą zwrócić się do mamy, czy taty, czy do starszego kolegi, żeby rozróżniali to, czym jest donosicielstwo, jakieś kablowanie, czy bycie konfidentem, od tego, że po prostu proszą o pomoc. I my tą pomoc chcemy zaoferować, dlatego inicjując tę naszą akcję, tak się złożyło, że akurat dzień po akcji pani marszałek Witek i, i pana prezesa Kaczyńskiego, którzy Kpi, zakpili sobie z naszych dzieci, zakpili sobie z młodego pokolenia, skazując je na ogromne straty, a między innymi wzrost stanów depresyjnych i prób samobójczych o jedną trzecią w zeszłym roku do lat poprzednich. Drodzy Państwo, to jest festiwal, ciąg dalszy festiwalu hipokryzji. My, drodzy Państwo, zapraszamy do włączenia się w nasze akcje. Informacje dzisiaj pojawią się na stronie Pobudki i na, i na profilu na Facebooku Pobudki. Szukamy wolontariuszy, szukamy działaczy, którzy przeszkoleni z wykształceniem pedagogicznym, czy psychologowie, czy inni, którzy czuliby się na siłach i mają w doświadczeniu kontakt z młodym człowiekiem, bo to jest trudne, ale jednocześnie też niewdzięczne i wdzięczne. Jest to misja ludzi, którzy po prostu to czują. Ja jako pedagog z wykształcenia czuję to i, i taką pomoc staram się nieść i chcę, żeby nieść ją jeszcze szerzej, żebyśmy organizowali pogadanki w szkołach w całej Polsce, pro bono przychodzili do szkół, do placówek opiekuńczo-wychowawczych i mogli próbować uczyć radzenia sobie z emocjami, bo nieumiejętność radzenia sobie z emocjami wpływa później na te właśnie e, przejawy e, często, często bestialskiej agresji. Chcemy także ruszyć z kampanią e, realną i medialną, gdzie będą dostępne do pobrania grafiki, plakaty, ulotki. Możecie Państwo je rozpowszechniać, możecie sobie je pobierać, drukować i możecie przede wszystkim włączyć się w naszą aktywność. Bo drodzy Państwo, młodzież, podkreślmy młodzież i w tym wszystkim właśnie ta ofiara, jej kat, osoba, która się znęca, także zagubiony młody człowiek. Do tego wszystkiego są jeszcze świadkowie. I to jest błędne koło, które można, drodzy Państwo, przerwać, ale musimy dać siłę młodym ludziom, że mają zabierać głos, muszą się nie bać, bo po prostu bierność i taka obojętność daje przyzwolenie na takie rzeczy. A my jako dorośli, drodzy Państwo, mamy obowiązek e, zrobić wszystko, co w naszych rękach, by to młode pokolenie wchodziło w życie e, jak nie najłatwiejszą drogą, bo trudne czasy rodzą mocnych ludzi, ale po ludzku, po katolicku, normalnie, czując wartości, które właśnie propaguje między innymi Pobudka, wspomniane przez Piotra Heszena, Kościół Strzelnica, Kościół Szkoła Strzelnica, Mennica i aktywności w, kont- w kontrze do tych chorych Fame M M A także proponować młodemu pokoleniu, więc nie komputer, nie zamknięcie w domu, tylko aktywność, szukanie pasji, realizowanie siebie i to, i to uważam w dużym stopniu wpłynie na poprawę tej sytuacji. Więc raz jeszcze Pobudka, powiedz stop agresji rówieśniczej i zapraszamy Państwa do działania, zapraszamy Państwa do kontaktu, bo musimy czuć się odpowiedzialni za, za tych młodych ludzi, których wychowujemy, których oglądamy i którzy kiedyś zajmą nasze miejsce w tym kraju. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.